Jak przygotować się do ciąży? Co jeść i dlaczego otyłość powoduje niepłodność? W dzisiejszym filmie wyjaśnię, jak przygotować się do ciąży i dlaczego tak ważne pod względem jest zachowanie prawidłowej masy ciała. Jedną z przyczyn niepłodności jest otyłość, dlatego nie można zapominać o tym, jak ważna jest odpowiednia dieta. Otyłość i jej wpływ na niepłodność. Coraz częściej słyszy się o epidemii otyłości. W Polsce otyłość dotyka aż dwadzieścia jeden procent kobiet i osiemnaście procent mężczyzn. A będzie już tylko gorzej. Co roku liczba otyłych osób i osób z nadwagą rośnie o kilka procent. Coraz wyższe tempo życia sprawia, że zapominamy o prawidłowym odżywianiu. Łatwość zamówienia gotowego i niekoniecznie zdrowego posiłku powoduje szybki wzrost masy ciała. Szczególnie, że często jemy nieregularnie. Pierwszy posiłek jedząc dopiero wieczorem. Pierwszy, a zarazem ostatni zbyt obfity, gdyż rekompensujemy sobie cały dzień na głodzie. Pamiętajmy, otyłość dla przyszłej mamy może być przyczyną wielu komplikacji. Aby zatem dobrze przygotować się do ciąży, trzeba zadbać o swój organizm. Płodność kobiet i mężczyzn. Niepłodność dotyczy nawet półtora miliona par w Polsce. Jedną z głównych przyczyn niepłodności jest właśnie otyłość. Niestety oddziaływanie otyłości nie kończy się na samych problemach z zajściem w ciążę. Może prowadzić do zaburzeń rozwoju płodu, jak i noworodka. Powikłania otyłości. Dlaczego zbyt duża ilość tkanki tłuszczowej jest niebezpieczna? Główną funkcją tkanki tłuszczowej jest magazynowanie energii. Wszyscy to znamy. Nie wszyscy wiedzą jednak, że tkanka tłuszczowa ma także funkcję endokrynną, czyli wydzielniczą. Tkanka tłuszczowa produkuje białka, które są odpowiedzialne za kontrolowanie procesów łaknienia, regulacji ciśnienia tętniczego, regulacji krzepnięcia krwi, odpowiada za odpowiedź tkanek na działanie insuliny. Zbyt duża produkcja tych białek może spowodować zachwianie metabolizmu. Insulinooporność, a niepłodność. Kolejnym problemem jest insulinooporność i zbyt wysoki poziom insuliny spowodowany najczęściej nadmierną ilością trzewnej tkanki tłuszczowej, zlokalizowanej w okolicy brzucha. Nieleczona insulinooporność może prowadzić do powstawania cukrzycy typu drugiego. Ponadto podwyższone stężenie insuliny i estradiolu we krwi zaburza proces jajeczkowania, powodując w konsekwencji nieprawidłowy rozwój zarodka. Występuje wtedy zwiększone ryzyko poronień. Problemy z prawidłową wrażliwością tkanek na insulinę mogą również prowadzić do powstawania zespołu policystycznych jajników. Objawia się on bardzo dużymi zaburzeniami hormonalnymi, hirsutyzmem, czyli nadmiernym owłosieniem oraz depresją.
Jeżeli chcesz pomóc mi w rozwoju kanału, kliknij subskrybuj, a także kciuk w górę.
Jak przygotować się do ciąży i co jeść przed ciążą? Według badań odpowiednie przygotowanie do ciąży, obejmujące wprowadzenie diety i zmianę nawyków żywieniowych, może obniżyć ryzyko powstawania niepłodności, których przyczyną są zaburzenia jajeczkowania nawet o sześćdziesiąt dziewięć procent.
Wartość B M I powyżej dwudziestu pięciu, czyli powyżej normy, u ciężarnej kobiety automatycznie zwiększa ryzyko samoistnego poronienia. Dlatego głównym celem przed zajściem w ciążę jest redukcja masy ciała do prawidłowych wartości. Warto tutaj również sprawdzić swoją procentową zawartość tkanki tłuszczowej. Może się zdarzyć bowiem taka sytuacja, że pomimo iż waga jest w normie, to zawartość tkanki tłuszczowej znacznie tę normę przekracza. Pomóc w regulacji wagi pomogą Wam te proste zasady. Redukcja kaloryczności. Jednakże nigdy nie stosuj diety tysiąca czy tysiąca dwustu kalorii. Dla kobiet minimum to tysiąc sześćset, dla mężczyzn tysiąc osiemset kilokalorii. Regularność jedzenia. Jedz pięć posiłków dziennie. Różnorodność. Staraj się, aby dieta nie była monotonna. Ograniczaj alkohol, łączenie nasyconych kwasów tłuszczowych z prostymi węglowodanami, słodyczy, fast foodów, słonych przekąsek i dań takich jak zupki chińskie czy posiłki błyskawiczne. Aktywizacja. Wysoka aktywność fizyczna w ogromny sposób sprzyja spalaniu tkanki tłuszczowej. Kwas foliowy. Zwiększone spożycie kwasu foliowego ze względu na przeciwdziałanie wrodzonym wadom cewy nerwowej jest wysoce wskazane przed zajściem w ciążę. Żelazo w ciąży pełni istotną rolę w rozwoju układu nerwowego, a także wspomaga transport tlenu, gdyż jest składnikiem hemoglobiny. Podsumowując, właściwa masa ciała zapewni Twojemu organizmowi prawidłowe funkcjonowanie procesów rozrodczych, przyczyniając się do zwiększenia płodności. Dlatego zadbaj o swoją wagę, a szczególnie zawartość tkanki tłuszczowej przed zajściem w ciążę.